Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. To kolejny program z cyklu O ceny rolnicze, w którym przedstawiamy bieżącą sytuację na rynku mleka i przetworów mlecznych. W trakcie dzisiejszego programu będę starał się Państwu omówić poniższe zagadnienia. Rozpocznę od wprowadzenia, następnie omówię notowania cen produktów gotowych z rynku polskiego, przedstawię porównania notowań cen produktów gotowych z głównych ośrodków, to jest Unii Europejskiej, Nowej Zelandii i Stanów Zjednoczonych. Przedstawię zmiany w zakresie bieżących kosztów produkcji mleka. Spróbuję odpowiedzieć na pytanie, gdzie leży granica pomiędzy gospodarstwem rodzinnym a fermą przemysłową. Przedstawię, w jaki sposób wygląda obecnie rynek spożywczy, a w zasadzie rynek artykułów mleczarskich w Rosji. Zakończę podsumowaniem. Tytułem wprowadzenia. Kolejny tydzień bieżącego roku upłynął pod znakiem odczuwalnego świątecznego nastroju, co znalazło swoje potwierdzenie w cenach surowców i półsurowców mleczarskich. Ceny spadły, jednak nieznacznie w porównaniu do wcześniejszych prognoz, bo mleko przerzutowe o zawartości tłuszczu około czterech procent kosztowało przeciętnie dwa sześćdziesiąt netto za litr. Wyjaśnienie przyczyn tego spadku wymaga spojrzenia na zagadnienia w szerszym kontekście. W ostatnim czasie w branży mleczarskiej zaobserwowano przywóz mleka z krajów ościennych, przede wszystkim ze Słowacji. Okoliczność ta w synergii ze specyfiką okresu Wielkanocy, kiedy to część zakładów nie podejmuje przetwórstwa, musiała przełożyć się na spadek cen mleka przerzutowego. Ma to jednak charakter wyłącznie przejściowy i po okresie świątecznym ceny powinny ulec zwiększeniu. Skrajne emocje wywołał temat objęcia gospodarstw utrzymujących co najmniej sto pięćdziesiąt dużych jednostek przeliczeniowych tak zwaną dyrektywą w sprawie emisji przemysłowych. Pytanie tylko, czy gospodarstwa możemy już określać mianem ferm przemysłowych? Na to pytanie postaram się odpowiedzieć w dalszej części. W Rosji z kolei białoruski ser i masło zaczęto sprzedawać jako produkty elitarne w ochronnych opakowaniach i z magnesami. W ojczyźnie Putina ceny żywności poszybowały, a w sklepach najczęściej spotkać można puste półki. Teraz skupmy się na notowaniach cen produktów gotowych z rynku polskiego. Tradycyjnie rozpocznę od ceny mleka w skupie w porównaniu do ceny mleka przerzutowego. Jeśli chodzi o cenę mleka w skupie, to póki co dysponujemy tą z lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, publikowaną w marcu ściśle mówiąc dwudziestego drugiego marca, i to jest złoty osiemdziesiąt cztery netto. Jeśli chodzi o cenę za marzec publikowaną w kwietniu, to będzie to poziom co najmniej złoty dziewięćdziesiąt netto. Jeśli chodzi o notowania cen podstawowych artykułów mleczarskich, to spadła wartość odtłuszczonego mleka w proszku, osiągając poziom dwadzieścia złotych trzydziestu groszy. Jeśli chodzi o pełne mleko w proszku, to mamy sytuację bez zmian, czyli około dwudziestu czterech złotych za kilogram. Masło w blokach również osiągnęło poziom zbliżony do zeszłego tygodnia, około trzydziestu trzech złotych. Jeśli chodzi o sery Gouda, wartość przekroczyła już dwadzieścia trzy złote za kilogram. Mleko przerzutowe, jak wspomniałem, około dwa sześćdziesiąt netto za jeden litr przy czterech procentach tłuszczu. Teraz chciałbym Państwu przedstawić, w jaki sposób ceny kształtują się w tych trzech istotnych ośrodkach eksportowych, to jest w Unii Europejskiej, Australii i Nowej Zelandii i Stanach Zjednoczonych. Jeśli chodzi o Australię i Nową Zelandię, to nie było ostatnio aukcji na Global Dairy Trade, w związku z tym danych nie ma. Natomiast jeśli chodzi o Unię Europejską, to zacznę od masła i porównam to do Stanów Zjednoczonych. Masło podrożało w Unii Europejskiej o pięć przecinek jeden procent, w Stanach Zjednoczonych potaniało o zero przecinek cztery procent. Odtłuszczone mleko w proszku podrożało w Unii Europejskiej o pięć przecinek sześć procent, w Stanach Zjednoczonych spadek o pół procent. Jeśli chodzi o pełne mleko w proszku, to póki co było notowane wyłącznie w Unii Europejskiej i jego wartość wzrosła o trzy procent, natomiast wartość sera cheddar spadła w Unii Europejskiej o zero przecinek dwa procent i w Stanach Zjednoczonych wzrosła o pięć przecinek sześć procent. Spadek na terenie Unii Europejskiej może mieć również przyczyny, w zak-, jeśli chodzi o zamknięcie rynku wschodniego, no ponieważ rynek serów w części był uzależniony właśnie od rynku wschodniego, to jest Ukrainy, Białorusi i Rosji. Teraz przedstawię Państwu, w jaki sposób kształtują się ceny mleka w skupie w Unii Europejskiej przeciętnie i to w dwóch kategoriach. Po pierwsze, mleczarni, które zaopatrują rynek wewnętrzny i to jest wartość aktualna czterdzieści dwa przecinek dziewięć eurocenta za kilogram. Natomiast jeśli chodzi o eksport, to cały czas mamy tu znaczącą przewagę nad rynkiem wewnętrznym i wartość mleka w skupie u eksporterów w przeliczeniu na produkty masowe, czyli mleko w proszku i masło, osiągnęła poziom pięćdziesięciu dziewięciu eurocentów. Jak wynika z załączonego wykresu, różnica ta pomiędzy rynkiem wewnętrznym a rynkiem światowym powoli się spłaszcza i widać, że lokalne sieci handlowe nie tylko w Polsce, ale i w, na terenie całej Unii Europejskiej powoli zwiększają ceny i tym samym więcej płacą przetwórnią i w doprowadzają do tego, że ta różnica pomiędzy wypłacalnością mleczarni, które operują wyłącznie na rynku lokalnym, zaczyna się sukcesywnie poprawiać. No to jest oczywiście dobrą wiadomością i dla producentów mleka, i dla przetwórni. Teraz chciałbym Państwu przedstawić, w jaki sposób w czternastym tygodniu bieżącego roku zmieniały się koszty produkcji mleka i porównam to do tych notowanych miesiąc wcześniej. Otóż koszty żywienia krów spadły o jeden procent, natomiast koszty energii spadły o siedem procent. No, miejmy nadzieję, że to już jest zatrzymanie tego szaleńczego tempa wzrostu kosztów produkcji i teraz dojdzie do sytuacji odwrotnej, że ceny mleka będą wzrastać, a koszty produkcji no, przynajmniej mają wyhamować. Teraz chciałbym Państwu przedstawić wnioski na temat dyskusji, która toczy się na terenie Unii Europejskiej, gdzie leży granica pomiędzy gospodarstwem rodzinnym a fermą przemysłową. Ta duża dyskusja w Unii Europejskiej ma związek z dyrektywą dotyczącą tak zwanych emisji przemysłowych i objęciem tą dyrektywą dużych ferm przemysłowych i ma między innymi dotyczyć to hodowli bydła, a zatem również producentów mleka, jak poinformował Janusz Wojciechowski, komisarz Unii Europejskiej do spraw rolnictwa. Jak twierdzi komisarz Wojciechowski, za jego sprawą Komisja Europejska podniosła próg liczebności zwierząt, która tym samym ma obejmować dyrektywą co najmniej sto pięćdziesiąt dużych jednostek przeliczeniowych, natomiast wcześniej była mowa o stu jednostkach przeliczeniowych. Należy zadać zatem pytanie, czy gospodarstwa utrzymujące sto pięćdziesiąt D J P, czyli dużych jednostek przeliczeniowych, są już fermami przemysłowymi. Obecnie w warunkach europejskich D J P sto pięćdziesiąt można osiągnąć już przy utrzymywaniu co najmniej stu sztuk dojnych. To jest gospodarstwo, które jest w stanie być obsługiwane przy odpowiednim poziomie zmechanizowania przez wyłącznie personel rodzinny, bez angażowania siły zewnętrznej. Dlatego dyskusyjną sprawą jest to, czy gospodarstwa rodzinne można w chwili obecnej już nazwać gospodarstwami przemysłowymi. Jeśli chodzi o przytoczone wnioski przez pana Janusza Wojciechowskiego, komisarza do spraw rolnictwa, tą dyrektywą w skali Unii Europejskiej ma być objętych około jeden procent gospodarstw. Dla przypomnienia podam, że w, w skali całego globu, jeśli chodzi o producentów mleka, to póki co tych, którzy utrzymują sto sztuk produkcyjnych, w chwili obecnej mamy zero przecinek dwa procent, natomiast to zero przecinek dwa procent produkuje czterdzieści procent mleka. W związku z tym ma to kluczowe znaczenie dla rynku mleka i sama Liczba producentów ma tu tylko i wyłącznie pozorne znaczenie, dlatego że w przetwórstwie liczy się ogólny wolumen mleka i spieniężenie tego ogólnego wolumenu jest również korzystne dla tych mniejszych i średnich producentów, zatem te w cudzysłowie fermy przemysłowe są również potrzebne do tego, żeby wytwarzać tę masę produktu czy też surowca mlecznego w gospodarstwach rolnych. Teraz warto omówić bieżącą sytuację na rynku rosyjskim, jeśli chodzi o artykuły mleczarskie. Już od połowy marca przeciętnemu Rosjaninowi trudno jest kupić podstawowe produkty spożywcze. Media społecznościowe obiegło wiele zdjęć i nagrań, które pokazują, że ze sklepów zniknęły niemal wszystkie towary. Po pierwsze, Rosjanie boją się, że wojna uniemożliwi dowóz towarów z innych krajów. Wiele firm, jak powszechnie wiadomo, wycofało się z rynku rosyjskiego lub zawiesiło swoją działalność na tamtejszym rynku. Po drugie, z kolei wartość rubla ciągle spada, dlatego wpływa to na wzrost cen niemal z dnia na dzień, a więc Rosjanie rzucili się do sklepów, robiąc zapasy, co ma miejsce również w innych krajach Unii Europejskiej, gdzie powszechnie wiadomo, że wszyscy zmagają się z inflacją i wskutek tego towary, delikatnie mówiąc, drożeją z dnia na dzień. Europejski Bank Odbudowy Rozwoju prognozuje, że w wyniku agresji na Ukrainę gospodarka Rosji skurczy się do końca roku o dziesięć procent, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim odnotuje zerowy wzrost w wyniku zaostrzenia sankcji. Rosja straciła z powodu sankcji nałożonych na ropę i gaz około trzydzieści miliardów dolarów przychodów z eksportu, co odpowiada bagatela dwóm procent P K B. Rosjanom brakuje dziś sera, ale jeszcze w dwa tysiące dziewiętnastym roku, dla przypomnienia, rosyjskie służby urządzały spektakle, paląc polskie sery. Rosyjscy urzędnicy spalili polski ser. Były wtedy widoczne nawet znakowania polskich spółdzielni mleczarskich. Tytułem podsumowania. Społeczeństwo w większości spodziewa się podwyżek, na co wskazują zarówno badania opinii publicznej, jak i komunikaty ze Światowej Organizacji Żywności, czyli F A O. Według publikowanych przez nich danych w marcu bieżącego roku w stosunku do marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego na świecie przeciętnie żywność zdrożała o trzydzieści trzy przecinek sześć dziesiątych procent, natomiast w ciągu dwóch lat bagatela o sześćdziesiąt siedem przecinek cztery procent. Póki co do końca lutego w Polsce artykuły przede wszystkim mleczarskie praktycznie w ogóle nie zdrożały w ostatnich trzech latach, a sieci handlowe cały czas tłumaczyły to stworzeniem bariery popytowej. W ostatnich tygodniach jednak coś się zmieniło i dochodzi niejednokrotnie do ustalania cen pomiędzy przetwórniami i sieciami handlowymi, wskutek czego jest cotygodniowe ustalanie cen i tym samym w Skuteczne jakby negocjowanie cen przez przetwórnie i tym samym poprawa ich sytuacji ekonomicznej, co przełoży się również na wypłaty wyższych cen rolnikom. Wygląda jednak, że stare porzekadło szczęściem jednego człowieka jest drugi człowiek w przypadku akcji promocyjnych w marketach nabiera jednak osobliwego znaczenia, bo sprzedaż polskich produktów w hitowych cenach to powód też do łez dla polskiego rolnictwa, co miało miejsce w przeszłości, natomiast w tej chwili widać, że coś na tym rynku krajowym również się dzieje, co powinno znajdować swoje przełożenie na wzrost cen mleka surowego również dla spółdzielni mleczarskich, tych, które zaopatrują rynek wewnętrzny, nie jak dotychczas głównie dla eksporterów. W nadchodzącym tygodniu życzę Państwu zdecydowanie wyższych cen i zatrzymania przede wszystkim tego negatywnego trendu związanego ze wzrostem kosztów produkcji. Dziękuję za uwagę. Jarosław Malczewski.
Dzień dobry. Dzisiaj w studiu gościmy profesora Oswalda Niewiadomskiego, eksperta w dziedzinie gospodarki wodnej kraju. Witam pana.
Witam Państwa serdecznie.
Jak ocenia pan stan wód w Polsce?
Przypominam sobie taką historię. Kiedyś z profesorem byliśmy nad jeziorem, pływaliśmy jachtem, a ten jacht taki wycyzelowany, taki wyrobiony, wypolerowany.
Tak, tak, ale ja pytałam o to, jak ocenia pan gospodarkę wodną kraju. Czy robimy wystarczająco dużo, czy nie marnujemy zbyt wiele wody? Może powinniśmy bardziej pomagać rzekom, budować zbiorniki retencyjne?
Ależ droga pani, budowanie zbiorników retencyjnych jest nam niepotrzebne. Wody nam nie zabraknie, a rzeki poradzą sobie same. Ale wróćmy do naszej historii.
Panie profesorze, badania pokazują, że wody ubywa w zastraszającym tempie.
Ha, absurd, proszę panią, absurd.
Czyli według pana nie ma się czym martwić?
Proszę panią, deszcz pada, pada. Wodę w kranie pani ma? No ma pani wodę w kranie. Uspokajam państwa, nic nam nie grozi.
Susza na polach i w lasach.
Polską widmo suszy.
Droughts have been a scourge on our planet throughout the ages.
Trockenheit im vergangenen Jahr die Grundwasservorräte nicht aufgefüllt.
Farmers in the state looking for a lifeline. Thousands of their acres of land dried up.
Jeżeli chodzi o wpływ suszy na ceny żywności, to pierwsze
Der Osten von Österreich kämpft mit einer starken Trockenheit.
Klęska suszy stała się faktem.
Mój świat to jałowa pustynia. Opuściłem dom w poszukiwaniu wody. Nie mogę uwierzyć, że ta zniszczona kraina to Polska, sam środek Europy. Że były tu kiedyś jeziora, rzeki, piękne panoramy lasów i pól. Że mieszkali tu kiedyś ludzie pełni marzeń i planów na przyszłość. Jak to możliwe, że wystarczyło tylko sto trzydzieści lat, aby tamten świat zginął? Ty masz jeszcze czas, aby ocalić swoją przyszłość. Nie marnuj wody, nie zaśmiecaj rzek i jezior. Zbieraj deszczówkę, szanuj każdą kroplę wody, bez której nie ma życia.
Powiedz gospodarzowi, że nie uratowałeś jego dobytku. Powiedz rodzinie, że dzisiaj nie ma obiadu. Powiedz dziecku, że nie może realizować swoich marzeń. Powiedz naturze, że wkrótce czeka ją zagłada. Powiedz sobie, że nie możesz ugasić pragnień codzienności. A gdyby twoje odpowiedzi były inne? Twoje decyzje mają na to wpływ. Twoje decyzje mogą zmienić świat i sprawić, że na każdej twarzy pojawi się uśmiech. Brak wody to brak życia. Dlatego nie przelewaj.